Kto nie zna, kto nie przeczyta, ten kiep. Polecam Państwu coś, co mnie osobiście bardzo fascynuje. Inna epoka, to ja jestem bardziej związany z okresem II wojny światowej, II Rzeczpospolitą, z tymi latami powojennymi, ta dekada Polski Ludowej w najgorszym wydaniu do 1956 roku. Czasami trzeba od tego odejść i zaczerpnąć łyk świeżego powietrza. Powieść, nowa powieść, najnowsza, Jacka Komudy, Zawisza, Czarne krzyże. To jest część dylogii, bo inny tom zawiera pod tytułem Złamany półksiężyc opowiadanie z ówczesnej epoki dotyczące praktycznie prawie tego samego. Ale prawie czyni różnicę. To jest uzupełnienie. Jacek Komuda rekomendacji nie potrzebuje. Napisał i wydał tyle rzeczy fantastycznych, w sensie bardzo dobrych, że on się reklamuje tak naprawdę sam. Jeśli polecam go do czytania, to dlatego, że trzeba się nasycić tymi wizjonerskimi opowiadami z tamtego okresu i przede wszystkim sposobem przedstawienia. Chwała wydawnictwu Fabryka Słów, które takie rzeczy wydaje. Na tle tego, co jest, tego badziewia, mówiąc tak brzydko, popularnie, językiem młodzieżowym, które cały czas zalewa rynek wydawniczy, to są jak źródła, jak różnego rodzaju miejsca, gdzie możemy zaczerpnąć świeżego powietrza, gdzie możemy napić się czystej wody, gdzie możemy poprzebywać z bohaterami, którzy są prawdziwi, z krwi i kości, którzy byli, istnieli. Cała reszta może być dopowiedziana, to jest fabuła, ale przecież pamiętajmy, z historii Zawiszy Czarnego pozostało coś, co w świadomości polskiej utrwaliło się na zawsze. Co to znaczy powiedzenie polegać jak na Zawiszy? To jest właśnie to. To była epoka, kiedy kiedyś słowo znaczyło słowo. Słowo dane nie było łamane. Człowiek, który to złamał, poddawał się ostracyzmowi. Był człowiekiem niegodnym podawania mu ręki, niegodnym tego, żeby się z nim zadawać. Fabuła na tle historii i życia Zawiszy Czarnego, ale fabuła jaka? To jest jakość i przede wszystkim język, plastyczny język. My czytając taką powieść, my to widzimy. Równie dobrze można przymknąć oczy, przypomnieć sobie ostatnie fragmenty, które czytaliśmy i my to widzimy jak przewijający się film. Można powiedzieć ogólnie, Jacek Komuda, jego powieści historyczne. Kto nie zna, mówiąc po staropolsku, ten kiep i powinien poznać, powinien się z tym zapoznać, powinien to czytać, powinien wiedzieć, że coś takiego jest.
Niełatwo jest nadrobić kilkadziesiąt lat niebytu, bo w naszej historii, tej wydawniczej, tej pisarskiej, takich rzeczy nie było. Mieliśmy moczarów, mieliśmy tego typu rzeczy właśnie jak oni wydawali, czyli politgramota na skandalicznym poziomie, bo to było gorzej niż grafomaństwo, a tu mamy wreszcie coś, co daje nam spojrzenie bardzo szerokie i bardzo głębokie. To jest oaza. Czytając Jacka Komudę, wchodzimy do oazy po tym okresie pustyni, kiedy mamy spierzchnięte usta, wysuszone gardło, kiedy nas bolą, szczypią oczy od tego piachu, który sypał i nagle przechodzimy do innego świata. Świata, wprawdzie w znacznym stopniu fantastycznego, ale opartego o prawdę. Jacek Komuda, Zawisza. Kto nie zna, kto nie przeczyta, ten kiep. Pamiętam wówczas reakcję świętej pamięci profesora Tomasza Strzembosza, który po tej wystawie chodził, zresztą oprowadzał też profesor Jadwigę Staniszkis, wtedy jeszcze zupełnie normalną, tak się przynajmniej wydawało, że to zostanie, i pokazywał jej i mówił: zobacz Jadziu, oni wyglądają lepiej niż ówczesne wojsko.